Cześć, witam was bardzo serdecznie, tym razem ja w kolejnej grze z C S A i dzisiaj wygramy tą grę, to jest pewne. Jak widzicie po tytule filmiku wygraliśmy tą grę. I oczywiście komentarz nie jest na żywo, bo lubię komentarze nie na żywo. Wchodzą wenty.
Ten, y, wszyscy na B poszli. Wentami, znaczy nie wszyscy, ale dużo.
Kurna! Szmaciarz w wentach. No właśnie.
Właśnie powiedziałem, poprawiłem się właśnie, że nie wszyscy, bo... Ale widziałem minimum trzech.
Serio, Oskar, ciebie też. Dobra, no więc y, y, na początku chciałem wam wspomnieć y, o konkursie, bo y, planujemy konkurs na rozdanie jakiegoś skina.
Sorry. Sorry.
Y, jeszcze nie wiem, jaki to będzie skin, ale na pewno to będzie jakiś fajny skin, y, jakiś ładny.
Sorry, mate.
Znaczy, no jeszcze nie jest to pewne, zobaczymy jak będzie się... Jeśli wam się spodoba ten pomysł na rozdanie jakiegoś skina, y, to piszcie w komentarzach. Jeśli, jeśli zobaczymy, że dużo osób chce, to jak najbardziej oddamy coś fajnego. No i zobaczymy po prostu, zobaczymy, zobaczymy, czy będziecie chcieli. Tak, już ostatni konkurs na giveaway na Smite'a wygrał Adolf Hitler, którego serdecznie pozdrawiamy.
No. O co ci chodzi? Masz coś do tego, że Niemcy mają y, swoje konta na YouTubie?
No nie no. Serdecznie zapraszamy na jego kanał, bo tak on wrzucił bardzo fajny Miracle on the Vistula, taki fajny odcinek.
Y, ponieważ oglądają go jakieś chore psychole.
sto pięćdziesiąt tysięcy.
To, to zrobiło więcej wyświetleń niż cały nasz kanał razem wzięty.
Co nasz ma trzysta, nasz ma trzysta trzydzieści tysięcy. No problem, mate.
Rozumiem, rozumiem.
A, a to jest różnica?
Rozumiem, ogarnąłem już. O Boże. Y, Ten. Na catwalku był, więc może być na górze. Heaven.
Przecież ja specjalnie to wziąłem. I tam był fam- wyrzuciłem Famasa i wziąłem to.
Y, Chcecie coś? Mam osiem tysięcy. Hmm?
O co ci chodzi?
Ej, patrz jak dobrze goś to odwzorował, bot Greg. Widzisz? No. Ej, gdyby miał pięć pingu, to byłoby to O P. Gdyby miał internet pięć pingu, to by się zdążył.
Napisałbym mu, że przecież ty zawsze jesteś botem, ale nie działają mi klawisze O, więc musiałbym kopiować O. I chyba R też.
Oni są outside'a. Na dachu są. No kurna! Na dachu są szmaty. Dach jest drabinka, kampi na mnie na drabince szmata.
Catwalk.
Kampił na mnie.
Yy, na mnie też kampił. Po prostu to jest tak. Boże, panie!
Skąd on ci zabił, Dawid?
Nie mam pojęcia. Chyba z hangaru.
Z drabinki chyba, właśnie. Nie, nie oglądałem cię, ja słyszałem teraz o drabinkę. Nie jestem pewny, nie wiem. No, drabinka.
Ale patrzcie na tego dzika, on ma same headshoty.
Sara biegnie.
On ma sto procent headshotów, ten bot Greg, wiecie?
Sara widzi. Sara widzi. A wezmę bucha.
Killer.
Yy, nie, fajkę moja.
Hmm.
Nie, to jest prawdziwa fajka. Wysłać ci zdjęcie?
Dostaniesz zdjęcie z Google Grafika pierwsze, które wyskoczy.
Nie, mogę ci z moim ryjem, jak chcesz, ale się załamiesz.
To to pomaluję w Paincie i green screena zrobi.
Mój ryj to jakiś brzydki jest. Czekaj, yy, zagram modlitwę ci wyślę.
W Camtasia Studio. Ja bym tak zrobił.
Aha. Ci wyślę moją fajkę. No to bardzo dobrze.
Gdzie jest? A, widzę.
Kurna, jest więcej niż jeden! Szmato, nie kłam! Co?
Kuba, ty żadnego info nie dajesz, więc...
Dobra, ja awczę na spawnie, mam to w dupie.
Okej.
E, uruchomię to ponownie.
Hmm. Miła funkcja, nieprawdaż? Przydatna. Rozumiemy. Zmęczyłeś się właśnie wymienionymi. Mad Duck. Mad Duck i Koala. Hmm. Ja nie wiedziałem, że jak boty opuszczają. Nie, to jest... A, ha, ha, ha. W Wencie mogli być, nie mówię, że są. Dobra, nie, bo właśnie jest rozwalony, jest krew, więc... O. Idę. O, umpa wziąłem.
Witam bardzo serdecznie wszystkich.
Ale rzeczywiście. Spokojnie. Aha. Widzicie? Widzicie, my to po prostu tacy dobrzy jesteśmy.
Ej, Michał do mnie napisał. Wszedłem do sklepu, idę do kasy i ekspedientka mówi do faceta przede mną: mogę być grosik winna, bo nie mam, a facet dorzuca cztery grosze i mówi, to daj pięć. <laughs> X D. Tak, do zobaczenia. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym meczu z C S A. E, Oczywiście widzicie podgląd z e, kamery Oskara, z perspektywy Oskara, bo oczywiście nasz komentarz jest, e, jest, jest, nie jest na żywo, e, jak zawsze. No i, i oczywiście jest Oskar ze mną.
E, witam wszystkich bardzo serdecznie.
I oczywiście Dawid, Puchacz Borys.
Witam.
Oczywiście jak zawsze Kuba kłamie, bo to głupi śmieć.
Tak, ja, ja jestem zawsze. Wiem, że mnie nie lubicie, bo jestem głupim śmieciem, ale no niestety musicie mnie znosić.
To... Nie, nie muszą.
Kurna.
Dobra, nie, buduję jak frajer.
Ty, nie, ja bardziej poduję.
Dobra, minus... Ale nie, raz trafiłem.
Il, ile razy go trafiłeś, bo...
Dobra, już się zorientowałem, ja wychodzę. Yy, ani razu chyba.
A, to ja raz. Lepszy.
Yy, a nie, piętnaście w jednym, raz go trafiłem.
A czego ty strzelałeś? A ty z czego strzelałeś?
Z uspa.
A to jeszcze strzelałem z Digla.
O.
Miałeś łatwiej.
O patrz, sami swoi. Napisz im coś.
W ogóle my, my staliśmy w miejscu i próbowaliśmy go trafić, a on biegał jak idiota i, i liczył na to, że nas trafi. Może też powinniśmy biegać razem. <laughs>
Patrzcie, jaki mamy, jakie mamy świetne staty.
Dobrze.
Zobaczcie na to.
Swoją drogą na ten film wejdzie pewnie cenzura, gdyż widzimy profil Steam tego oto gracza.
Kogo?
Zobacz, u przeciwnika, w środku tabeli.
O nie, trzeci. No niestety, chyba, chyba YouTube to zbanuje. Tak mi się wydaje.
Oczywiście. Na, na bananie coś mu będzie.
Ja mam rozdziałkę cztery trzy, to ja profilowych w ogóle nie widzę.
Ty masz smutne życie, więc ty nic nie widzisz.
Wiem. Banana.
To jest żart? Czekaj, idealnie na głowę móc...
Pak ogarnęli?
Nie, ja... Nie. Halo. Nie, nie wytrzymałem.
No jak zawsze udaje. Dobra, Dawid, wychodzimy? trzy, dwa, jeden. Gale.
Ej, ja myślałem, że on będzie bardziej obok mnie, wiesz?
Ja ty, ty myślałem, że jest tam bardziej na taksi.
Ja liczyłem na plecy wejść.
Dobra, mam w dupie tą grę, sorry. Yy... Dobra.
Dobra, ogar. Ogar.
Mam coś, to cię zachęci. Wyrzuć to P dziewięćdziesiąt. Proszę bardzo, kałaszek.
Nie, bo... Nie, mam w dupie tego kałacha. Nie, yy, sorry. Yy, idealnie celuję na głowę, gość nic nie dostaje, a pestkuje po jednym, a gość stoi w miejscu.
Mm.
Gdzie jest sens? Nie wiem.
A może twoje oczy mają downa?
No to może ten koleś jest cheaterem. Pisał sobie God w konsoli. Nie myślałeś nad tym, co?
Dobra, teraz... Dobra, mam gdzieś.
Dobra.
Chill out.
Zabiłem botem X D.
To dobrze, tutaj współpraca.
Aha, i bot jest, ej, bot jest teraz w połowie tabeli, bo zabiłem nim.
Ja zabiłem trzy osoby tutaj. Zabiłem mu cztery, gdyby nie ty.
Ja nikogo nawet nie spotkałem.
O. <coughs> No.
Wyszedłem z banana i patrzę.
Bot jest nad tobą i Kubą.
Ale ja zabiłem tym botem i zrobiłem asystę.
Nice.
No wiem. Dobra.
Ale to jest smutne, czemu bot dostaje statę, to jest dziwne.
No, no bo on powinien dostawać. No i dobrze, bo dostaje.
No wiesz, ale bot sam tego nie zrobił, tylko zrobiła to osoba.
No ale w bocie. To jest jakby pokazuje ci, jak useless lub jak bardzo useful jest bot. Rozumiesz?
Hmm.
Że dzięki temu...
Nie, nie, nie!
Banana.
Why? Czekaj, dlaczego on jest zawsze odwrócony?
Tak, tak się
Bo może lubi.
Takim gównem.
zabija.
Nie chcę mi się, nie, nie nagrywaj tego, ja nie chcę mi się grać w tą grę. Ja naprawdę dzisiaj nie mam humoru, żeby grać w tą grę. Wrzuć to z Nuka, to nie wrzucaj tego, gówno to jest.
Czemu? Po prostu ty mnie denerwujesz.
Nie chcę mi się, nie.
Mi się przyjemnie gra.
Co oni zrobili?
Nie wiem, Dawid, jesteśmy ty i ja.
Nie, to nie.
A dobra, myślałem, że myślałem, że to ty.
Słuchaj, wiesz, jak oni się rozdzielili? Oni tak się... Każdy gdzie indziej. Każdy zupełnie... Ja nie wiem po co.
No przynajmniej dobrze dla nas.
Oni się tak zachowują, jakby oni ten, komunikacji nie mieli między sobą.
No, może nie rozmawiają. Przecież my też w sumie zbyt nie rozmawiamy. Na tym ogólnym rozmawiamy ze sobą, ale to też przynajmniej jest jakaś komunikacja. No bo nikogo nie widziałem, żeby wszedł. Dobrze.
Ty popatrz.
Fuck, nie zdążyłem tego bota wyciągnąć. Mogłem mu zmienić chyba na kosę i wtedy biec. Dobra, Kuba, oglądam cię.
Dobra, e, nienawidzę tej gry.
Jak otworzysz dorsy, to może ich spotkasz. Tutaj może coś leży. Przynajmniej bizon albo kałach.
Jest girl. No kurna!
Dobra.
Co?
Dobra, Kuba, jest dobrze.
Szmaciarz zabił mi mojego killa.
Yy, Dawid... A dobra, yy, Dawid się bije na... Nie wiem gdzie to.
Yy, sekund mid.
Tam przy szafie. Gdzieś była tam szafa.
Dobra, jeden sekund idzie. Nic nie zrobi.
Dobrze, Dawid.
Idzie, idzie.
Yy, Kuba, zraszył już tutaj, ta... Yy, tu.
Tylko jeden jest na sajcie.
Lagi!
Da Dawid, Dawid, tutaj od razu.
Lagi!
Def defuj, defuj, defuj.
Gdzie? O. Walić go nie zdąży.
Dobrze, dobrze, dobrze. Good job, Dawid. Szkoda, że Kuba miałeś te lagi, no tam było widać. Aczkolwiek yy, przynajmniej zdobyłeś info dla Dawida.
Przejdzie na sekund. Widzisz? Oni tak.
Mhm. I mam...
Oni w ogóle komunikacji nie mają.
O kurde, miałem piętnaście koła, nawet nie zauważyłem. Coś, coś, co? A kup trawka.
Widzisz, tak się kończy, jak się jest znanym youtuberem. Masz dużo hajsu.
No. Ale dobrze, Dawid, fajne, fajne trzy fragi.
Sorry, sorry, misklik. Wiesz, że to naprawdę był misklik.
No ja wiem, wierzę.
<laughs> Wierzę.
No nie, bo to tak wyglądało. Przecież u Kuby to tak perfidnie zawsze wszystko widać, jak on...
Banana.
Nie wypchało.
Tu Kuba do smoka jest czysto, tak? Dobra.
Tak, uważaj, bo ja nie umiem strzelać i nie wiem. Lagi mam, Boże.
Oj.
Powiedziałem, bo nie, chcę, nie, wychodzę, sorry. Mam bana na trzydzieści minut, mam to gdzieś. Nie chcę reconnectować, nie! Abaddon.
A, niech to.
Okej, no to tu widzimy profesjonalnego... Na... Kurna, wybaczcie, czterdzieści osiem.
Nie, nie będę grać w grę.
Minus czterdzieści osiem.
Idę grać w Euro Truck Simulator.
Okej. No cóż, i tak to przegrana, ale może sobie przynajmniej coś pogramy, pogadamy. Oj. United dla Dawaj, pin... Coś kupujesz, P M A. Dawaj, coś zraszujemy. A mogła być taka fajna gra. No idzie. Było słychać. Masz kurna sześćdziesiąt. Że mam przeczuć, że ten tylko spotkam. Dobra, to Dawid. Yy, dobra, już idę. Właśnie go słyszałem od, tam od lewej, właśnie dzięki tym słuchawkom siedem jeden, bo dlatego są fajne w sumie. I mogę to okrążyć. Ej no. A czyste.
Zdobyłem pakę.
Tak. Próbowałem przyjść z ten go strzelać. Ścianę. Myślę, że było dla mnie za mało miejsca do takiego panicznego biegu i strzelania.
Znowu.
Nie spojrzałeś.
Jak oni mi... Wiesz, jaki ja zawał dostałem? Ja mam taką... Wiesz, jak się gra na cztery trzy, to tak się za bardzo za dużo nie widzi, wiesz. Wiesz, o co chodzi.
Mm.
Ja mam takie, takie pole widzenia dość małe.
A czemu nie grasz na normalnej rozdziałce?
Yy, komp by tego nie wziął.
Prawda? Smutne.
Miałbym jakieś trzydzieści F P S ów.
Zdaje się, żeby zainwestować w nowy.
Yy, to był nowy.
No, niestety słyszałem to smutno.
Nie, po prostu mam dużo strasznie aplikacji systemowych, te antywirusy i te inne badziewie.
Się tego pozbyłeś.
Właśnie chcę, tylko wiesz, zazwyczaj jest odmowa dostępu, jak chcę usunąć.
A
Bo wiesz, one mają takie...
format?
Bo antywirusy mają takie, wiesz...
Format y, kompa?
Format komputera?
Tak? Antywirusy mają, wiesz, bo żeby nie można było ich wyłączyć w pewien sposób.
No, na midzie, tak. Zastanawiam się, czy nie, nie ściąć za chwilę jakiegoś programu do montażu i po prostu nie pociąć tego filmu. Co o tym uważasz? Hm? Dawid.
Miałem taki mały problem.
Jaki?
Mm, z kompem taki, wiesz. Wyłączyło mi się to
Auto jest na spawnie.
C S i wyszedł mi na pulpit. I wtedy, i wtedy ten eksplorator plików się wyłączył. W sensie czarny ekran był. Był tylko C S.
A, okej. Dobra. Na mapce było widać.
Mi się wydaje, że my w ogóle ten mecz gramy z takimi kolesiami, co takie, wiesz, zero infa, zero niczego.
Nie, że to jest randomy. Nie, no myślę, że oni są normalnie ten. No znaczy wszyscy, u nas, nam się też nie, bo my nie dajemy infa temu Rosjaninowi.
Właśnie, znaczy ja podawałem, że bana czy coś, ale
Tak się nie chce, bo nie ma tutaj zbytniej komunikacji. Jeszcze ten rage quit i w ogóle.
my w ogóle ten, zaczęliśmy grać z takimi ludźmi, co infa sobie nie podają, tylko każdy gra, wiesz, to więcej killi.
To idealne. Na kanałach, ja bym sobie pograł trochę więcej na tych kanałach, mi się one bardzo spodobały.
Bot. Tak. Rusek zabił bota. Dobra, full control, jedziemy.
<laughs> Cicho, no za wysoko celowałem. dziewięćdziesiąt siedem, no kurde. Na side. one minus ninety-seven. On site. Da, e, Dawid, twoja lewa. Było słychać. Znaczy tam lewa to może być też tu. Albo słychać kroczek. Ten, ten nasz zdjął tego site, y, site'a jednego. No jednego. A, właśnie.
Wiesz, ja już tam celowałem, ja wiedziałem, że to będzie.
Ja tak, ja tak myślałem, dlatego powiedziałem jednego, szybko dodałem, wiesz? Żeby nie wprowadzić tak w błąd. Mm, dobra, aka.
Masz mojego.
Na szczęście.
Ostatnio jak sobie bronię daliśmy.
Aż, aż kupię T K. M- Masz w gratisie.
O, jest.
No i sobie przewiduję, że to jest ostatnia.
Zestaw Oscara. Wydaje mi się, że tu wygram.
Kurde, twój kałach nigdy nie trafia. No i jeszcze tam na górze. Fuck. No nie można przejść? Gdzieś chyba do. No i fuck, jak zawsze.
No nie. Nice trying, man.
No. No to to było na tyle z tego meczu. Bardzo dobry, biorąc pod uwagę rage quity i rzeczy tego typu.
Bardzo przyjemny.
E, Fajne graffiti, oh my god. No to na razie, do zobaczenia. Cześć.